No oczywiście czuję się fantastycznie, jak przed każdym moim koncertem. To jest moja, moje powołanie, moja pasja i, i występowanie na scenie to jest mój żywioł, to jest moja woda. No. No oczywiście te najbardziej znane, bo wszyscy tego chcą, takie jak Heja Hej, Cudne Aniele, szesnaście lat i wiele, wiele innych. Więc myślę, że będzie świetna zabawa i będziemy razem śpiewać i cała Orneta będzie zadowolona. Bądźcie z nami, bądźcie czujni, wierni, lojalni, kompetentni i trzymajcie z nami, bo my gramy dobre utwory i disco polo jest okej.
This road of mine, this road that I go home, so am I wrong for thinking that we could be something for real?
A teraz la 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 i się lata wiecie, lepsze nie znajdziecie, rozpuść jak ona. Dobrze, dobrze.
Am I tripping for having a vision? My prediction, I'ma be on.
Uważaj dalej, bo serce złamie.
Thinking that we could be something for real. Oh yeah, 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 yeah. Oh, now am I wrong? Am I wrong?
Piękna, o tam dziewczyna, proszę bardzo. To najpiękniejsza dziewczyna znała, proszę. Dajcie, dajcie jej, no. I tu jeszcze mamy fajną płytę. Mona Lisa? O, akurat Mona Lisa dla ciebie, dziewczyno, masz tutaj singielek, proszę bardzo. Jest, idealnie trafione. Prawie. Dzięki, dzięki. Jest robione, dobra, super. Już puszczone tam, jest na Instagramie? Poszło, dobra. Dziękuję serdecznie. Kłaniamy się niziutko i życzymy wszystkiego dobrego.